Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o temacie motywacja długoterminowa za 30 minut. Po prostu moja konsultacja. Czym odróżniam się od innych w tej motywacji? Jedyne, które odróżniam się od innych, efektywnością i szybkością programu. Także efektywno i szybko otrzymasz tą motywację długoterminową. Twoje korzyści po mojej konsultacji. Otrzymasz motywację, odzyskasz cel życia i sprawdzisz swój cel życiowy. Jak sprawdzić, czy masz taki problem, że potrzebujesz tą motywację 30-minutową? <clears throat> Sprawdź, kiedy ostatni raz zdążyłeś osiągnąć swój cel życiowy. Zawsze mówisz, że nie możesz osiągnąć ten cel, bo jest on za daleko dla mnie. Że nie możesz ten cel po prostu osiągnąć, jest gdzieś tam daleko. Jesteś demotywowany jak w pracy, tak i w domu. Nie możesz tego zmienić. A filmiki motywacyjne nie dają ci żadnych wyników, albo motywacja wygasza po tygodniu, albo nawet mniej po scrollowaniu do następnego filmika. Moje cechy pracy z klientami. Włączona kamerka przy online konsultacji. Jak zapisać się na konsultację? Wyślij list na e-mail, na mój e-mail. W temacie napisz: chcę odzyskać motywację i napisz swój problem, dlaczego chcesz odzyskać tą motywację. Warunki konsultacji: biorę osoby chętne odzyskać motywację długoterminową za 30 minut. Nie biorę osób do 18 lat i od 55 lat. Koszt konsultacji. Konsultacja jest za opinię o niej. Dla przykładu, co było na tej konsultacji, co się spodobało w tej konsultacji, co się nie spodobało w tej konsultacji. Także tą treść znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. Jak zapisać się na tą konsultację? Będzie link Upskill-online i tam będzie wszystko napisane.